Dzień dobry moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj jestem w nieco innym wydaniu, natomiast jestem po zabiegu, tak to można określić, ponieważ zgłosiłam się z guzem skóry okolicy potylicznej strony prawej. Miałam tutaj taką dziwną narośl bardzo długo, wiele lat i ona z czasem zaczynała mi się powiększać. Była na początku mała, miała może pół centymetra, potem zrobiła się większa, więc zauważyłam, że jakoś dziwnie mi rośnie. I nie wiem, czy to moja autosugestia, czy co. Myślałam, że może to jest coś bardzo poważnego, więc zgłosiłam się do specjalisty. No i chirurg powiedział, żebym to od razu usunęła, bo po pierwsze to się rozrasta, trzeba to przebadać histopatologicznie. No i po drugie, skoro nam się to cały czas powiększa, no to lepiej to zrobić wcześniej niż później, żeby jak najmniej potem usuwać tutaj skóry i włosów. No i a propos włosów, słuchajcie, taki fragment przed chwilą wyciągnęłam z włosów. Żeby dostać się do tego guza i żeby móc go wyciąć, trzeba było obciąć włosy. Także podczas mojej wizyty wymagana była golarka. Mhm. Zapytałam się lekarza, czy dużo będzie mi wycinał tych włosów, czy może udałoby się zrobić to tak, wiecie, minimalnie. No i w ogóle był bardzo miły, młody lekarz. Naprawdę, ja ostatnio spotykam takich przyjemnych lekarzy, najczęściej właśnie młodą kadrę. Naprawdę był taki życzliwy, żartował. W ogóle jeden z nich był łysy, więc powiedział, że o, kogoś tu dzisiaj golimy na moją fryzurę, więc, więc fajnie tak rozładował emocje, rozładował to całe napięcie. Także na szczęście guz skóry został usunięty. To była tak zwana biopsja wycinająca i robiłam to na N F Z w klinice nowotworów głowy i szyi. Najdłużej trwało czekanie, ponieważ musiałam przyjechać na trzynastą, a zabieg miałam o osiemnastej, także wiele godzin czekania. I powiem Wam, że o godzinie chyba trzeciej ja już miałam takie myśli, że wracam do domu. No, bo ja nie wiedziałam w ogóle, żeby ta kolejka się przesuwała. W ogóle. Ja byłam chyba ostatnia w kolejce i o trzeciej jeszcze nikt nie wszedł. A nie wiedziałam, jakie zmiany mają inni pacjenci. Byłam na oddziale zabiegowym kliniki nowotworów głowy i szyi, więc mogły być bardzo poważne sprawy. Więc jak sobie policzyłam, że na jedną osobę, nie wiem, przypadnie godzina, no to ja albo wrócę późnym wieczorem, albo nie wrócę wcale i będę musiała się zapisać na jakiś inny termin. Więc dzwoniłam do Pawła i powiedziałam: Paweł, co byś robił na moim miejscu? Mam zostać, czy, czy czekać? No i on mówi do mnie, że zostań już tyle razy, tam jeździłaś, umawiałaś się, byłaś na rozpoznaniu. No już zostań, my zostaniemy z tym Nikodemem. I do czwartej Nikodem był z dziadkami od tej trzynastej, a potem Paweł został z małym. Ja przyjechałam, on już był taki spragniony. W ogóle ja się popłakałam, bo wiecie, już te emocje wszystkie ze mnie zeszły. Ten Nikodem był taki w złym humorze. Widać, że on był wkurzony, że dlaczego mnie tyle godzin nie ma. Także Mam z tyłu łysy placek, ale trudno, ważne jest to, że to jest wycięte. No i czekamy na wynik, co to było. No, bo niepokoiło mnie to, że to tak się rozrasta. To już było naprawdę spore. Paweł, znaki szczególne Nikodema.
Kocha koparki.
O!
Ponad wszystko. Non stop pije mleko, to znaczy zrobił sobie z ciebie smoczek.
<laughs>
Yy, yy, specyficzna mimika, to znaczy większość zdjęć to jest fukanie. On tak robi. Zrób tak. Nikośku, Nikośku.
O, zrób tak! No zrób!
No właśnie zrobił, tylko miał głowę odwróconą, więc mogliście nie zobaczyć. Znaki rozpoznawcze. A, to jest znak rozpoznawczy, to znaczy wszędzie wokół siebie robi nieporządek.
<laughs> Dokładnie, tak jak teraz tutaj. O, i ta książeczka jest jego ulubiona. Jak stoi tutaj, zawsze ta książka jest na samym końcu z tyłu i się wydziera, żeby mu podać.
Co słychać pojazdy? I teraz ulubiona strona Nikosia, to nie ta ze śmieciarką, chociaż bardzo lubi. Tutaj laweta, wiadomo, fajnie. Tu, koparki, koparka, betoniarka, blablabla, walec. Bu, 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 bu. I tutaj też jest betoniareczka, tak? Plask, plask, kręci się mieszanka w betoniarce pana Janka.
<laughs> Widzę, że już znasz na pamięć.
O, i tutaj też pokazał koparkę. Ogólnie bardzo oczytane dziecko, bardzo. Także my nadrobiliśmy średnią, tam chyba statystycznie Polak jedną książkę czyta rocznie, to my czytamy, <laughs> słuchajcie, słuchajcie siedem osiem książek tak rano do śniadania.
Nikosiek, a gdzie jest tata?
Gdzie tata?
Tu jest tata.
Tutaj. A mama?
A mama?
Gdzie mama?
Tu!
A mama.
Pamiętacie, jak w ostatnim vlogu pokazywałam Wam, jak dekorowałam to krzesełko do karmienia, żeby było idealne pod tą ściankę? Tutaj siedział Nikodem i tutaj dałam tą jedynkę, taką wiszącą, no taką dekorację. No to słuchajcie, ja to przykleiłam na taśmę dwustronną. I ja tego teraz nie mogę ściągnąć. Próbowałam raz, drugi, trzeci, takim sprzętem innym. No nie da się. No nie da się. Wszędzie, o, przykleiłam się, właśnie. O, można się przykleić. Wszędzie tutaj są pozostałości po tym kleju okropnym. Ja nie wiem, co to była za taśma, <laughs> ale no nie da się tego zdjąć. Nie da się tego zdjąć. Odnośnie w ogóle krzesełka, to stoi nieużywane. Stoi nieużywane, bo Nikodem nie chce tutaj jeść. Absolutnie. Cały czas z tego wychodzi, więc nie ma takiej możliwości, żebym ja go zostawiła i żeby on sobie siedział i jadł, ja bym sobie mogła pójść dalej. Bo on w dwie sekundy wstaje. On z niego wstaje, więc Bardzo przydaje nam się Kitchen Helper i on głównie je na stojąco. Jak mu dajemy jeść, to on stoi, je sobie i z niego mi nie spada. Natomiast stąd on mi wstaje. Także wydaje mi się, że to koniec tego krzesełka. Ono było fajne, bardzo fajne na samym początku naszej przygody z rozszerzaniem diety. I zresztą pokazywałam wam je wielokrotnie. Natomiast teraz Nikodem już jest dużym chłopakiem. <laughs> Już ma ponad rok. I wstaje. On nie chce tutaj siedzieć. No, mogłabym go przypiąć pasami, ale i tak wstaje. No, teraz jest trochę taki niepokorny, więc je na stojąco chłop z nami tutaj. My sobie też stoimy i jemy i on je. W Kitchen Helperze. Dostałam wiele wiadomości. Ula, co robisz ze ścianką? Czy będziesz planowała ją sprzedać? Nie, nie planuję jej sprzedać. Planuję ją gdzieś schować, żeby ją wyciągać w takich momentach, kiedy będą urodziny, jakieś inne imprezy okolicznościowe. Może udekoruję tą ściankę na święta. Miałam taki pewien pomysł, żeby przywiesić na niej kokardki, żeby ten łuk, który tutaj stoi, zrobić na kremowo w dokładnym kolorze naszego salonu i tutaj powiesić wieniec wigilijny, taki pięknie udekorowany i może tą całą ściankę dać, nie wiem, za kanapą czy coś takiego. Przez to, że na razie nie korzystamy z tej części kuchennej tutaj w ogrodzie, to może to tu na razie stać, natomiast już widzę, że Pawłowi to zaczyna pomału przeszkadzać i on myśli, jak się tego pozbyć. Natomiast, no ja nie zamierzam. <laughs> Ja nie zamierzam. Choćbym miała to upchnąć w domku, to zostaje. To mi się przyda. Ja nie po to wydałam kupę siana na to, żeby to teraz sprzedawać. Bo prawda jest taka, że wynajęcie ścianki balonowej to jest w Warszawie koszt powyżej tysiąca złotych, no ale zamknęłabym się w takiej ściance, wydaje mi się, w dwóch tysiącach na pewno. Jak wysłałam jednej pani wizualizację dokładnie tej ścianki, którą miałam, bo przygotowałam sobie wcześniej z czatem G P T wizualizację, jak to miałoby wyglądać, to powiedziała mi tysiąc osiemset. Więc to, że ściankę kupiłam za tysiąc czterysta złotych, tysiąc czterysta chyba dałam za te trzy części, no to musi mi się zwrócić. A jak będę robiła na przykład baby shower kiedyś, albo będę robiła Nikodemowi drugie urodziny, no to zamierzam ją użyć, więc z czasem wyjdzie na to, że, że wyjdę może nie na plus, ale że nie będę stratna, tak powiem. Jakbym chciała, to słuchajcie, mogłabym nawet je pomalować teraz na czarno i zrobić jakąś ładną ściankę na Halloween. Tylko że my chyba nie obchodzimy Halloween, nie będziemy robić żadnej imprezy jakiejś nie wiadomo jakiej tutaj. Hmm. No nie wiem, na razie to tak zostaje i nie zamierzam nic z tym robić. No, ale powiem wam jedną rzecz. Nie jestem za bardzo zadowolona z tego misia. Dlaczego? Bo ten kolor nie pasował.
do tego niebieskiego. Ten kolor jest bardziej taki granatowy, ten jest zupełnie inny, także jak potem na świeżo spojrzałam na tą moją ściankę balonową, to popatrzyłam się i myślę, Boże, przecież to nie pasuje. Lepiej ta ścianka wyglądałaby bez tego. No, zobaczcie, to są dwa zupełnie inne kolory i one mi się potem gryzły. No ale ja byłam tak w biegu, te urodziny były robione na szybko, także tego nie zauważyłam. Jakoś to wyparłam. Jak pamiętacie, Nikodem dostał na urodziny tą hulajnogę, ale powiem Wam, że przez to, że jeszcze stabilnie nie chodzi, jeszcze na razie nie umie z niej korzystać, także czekamy. Tak samo zresztą jak z tą koparką. Ja wiem, że to jest taki mini chodzik, natomiast też nie czuję się w niej stabilnie. I wydaje mi się, że jeszcze dwa tygodnie musimy poczekać, aż zacznie z niej normalnie korzystać. Jak pewnie mogliście zauważyć, to w moim domu jest sporo takich kwiatów. Kto mnie ogląda dłużej, ten wie, że te kwiaty nie są prawdziwe. Bo kiedyś Wam pokazywałam, jak robiłam e, unboxing ich i one cały czas stoją. Cały czas. Ja je odkurzam, żeby nie były zakurzone. Natomiast ja nigdy nie byłam fanką sztucznych kwiatów. Zawsze uważałam, że to jest, wiecie, no trochę takie bardziej cmentarne. Natomiast powiem Wam, że jak nagrywam jakieś reklamy, czy po prostu jakiś inny content, to tego tak nie widać. Czy na pierwszy rzut oka pomyślelibyście, że te kwiaty są sztuczne? Nie. Ale mamy już jesień, więc trzeba byłoby to zmienić. Nie wiem tylko na co. Już mi się opatrzyły te kwiaty i chętnie wymieniłabym je na coś innego, natomiast nie wiem na co. Nie chcę kupować chyba prawdziwych. Wymieniłabym je na inne, ale sztuczne. W ogóle ostatnio byłam w takiej bardzo porządnej restauracji. Ja się patrzę, myślę, Boże, jakie piękne kwiaty. Nie no, cudowne. Wyglądały, jakby były kupione w najlepszej kwiaciarni w Warszawie. Podchodzę bliżej. Jeszcze bliżej. A one są sztuczne. I właśnie chciałabym mieć takie kwiaty w domu, że do złudzenia przypominałyby prawdziwe. Nie wiem, ładne są oczywiście kwiaty, piękne, świeże, cięte w wazonie. Natomiast hmm, sztuczne też są spoko. W ogóle jeżeli chodzi o prezenty, to pokażę Wam, co Nikodem dostał, bo miałam to zrobić. Mamy tak. Szczeniaczka, łuczniaczka, pewnie znacie doskonale, bo to jest chyba najbardziej popularna zabawka od Fisher-Price. Dostał coś, na co uwielbia patrzeć, czyli śmieciarkę. Śmieciarkę z prawdziwym tutaj koszem, słuchajcie. Tutaj się ładuje śmieci, zamykamy, wrzucamy, potem można te śmieci tutaj wyciągać. Bardzo mu się podoba. Kolejna rzecz, którą Nikodem dostał, ale od rodziców, albo bardziej od mamy, bo tata nawet nie dał złotówki. To słuchajcie, kupiłam mu zwierzątka. Bardzo porządnie wykonane. Różne, nie dwa, trzy, tylko jest ich masa. Jest piesek, kotek, krówka, lew i tak dalej, i tak dalej. To nie jest tania zabawa, ale wiecie, że ja jestem żyłą, więc raz, jak miałam czas i go usypiałam, to przejrzałam kilka stronek i porównywałam ceny tych produktów poszczególnych i z jednej strony zrobiłam zamówienie takie, które kwalifikowały się na darmową wysyłkę oczywiście.
Yy, <laughs> zrobiłam zamówienie, gdzie była na przykład taniej foka i słoń i na przykład rekin, a z innej strony zrobiłam zamówienie, gdzie taniej wyszła panda, yy, goryl i tak dalej. Ba, ja jeszcze nawet chyba na Allegro tego szukałam. No i od kilku sprzedawców kupowałam, więc wyszło na to, że te zwierzątka przychodziły mi, nie wiem, w sześciu paczkach. No, od sześciu różnych sprzedawców. Jest tego sporo, to jest część. I kupiłam jeszcze coś, nad czym bardzo długo myślałam, bo to jest drogie. Ja to kupiłam chyba za trzysta pięćdziesiąt złotych. Kupiłam mu stodołę. I powiem Wam, że chyba ten prezent zrobiłam sama sobie, bo mi się tak bardzo podobała. Natomiast to, że na razie się nią nie bawi, nic nie znaczy. Może to się zmieni z czasem, <laughs> tak? Bawi się zwierzątkami, zachęcam go do zabawy, na przykład kładę mu cztery zwierzątka, nie wiem, kurkę, lwa i tak dalej i mówię, daj kurkę. Gdzie jest kurka? I on mi daje tą kurkę. Więc fajnie można nauczyć się zwierzątek, a farma to taka ozdoba. Wydaje mi się, że jak za tą cenę, fajnie byłoby, gdyby ta stodoła miała jakieś dodatkowe elementy, nie wiem, jakąś drabinę. Ma zagrodę i tyle. Jest drewniana, jest ładnie wykonana, porządnie. Drzwiczki tutaj w środku się otwierają z jednej strony, z drugiej tak samo, no ale wymagałabym czegoś więcej od tego. Natomiast mamy gdzie trzymać te zwierzątka i jak się bawimy właśnie tymi zwierzątkami, to ja rozkładam tą stodołę, układam na niej zwierzątka i jakoś tam się wspólnie nią bawimy. Wydaje mi się, że potrzebujemy na to trochę więcej czasu, szczególnie Nikodem, bo co by nie mówić, ale ja na obecną chwilę się już nią bawię. <laughs> Także mi się przydała. Nikodemowi na razie nie. Oczywiście Nikodem dostał to Lamborghini od nas, ode mnie, od Pawła. Tym się nie bawi. Słuchajcie, to szaleństwo związane z autkiem jakoś minęło. Szybko minęło. Przecież ja nagrywając Wam tamtego vloga mówiłam, że wow, on się tyle tym zajmuje, nie trzeba koło niego siedzieć. Powiem Wam, że ostatnio jak Paweł go tam włożył i się z nim przejechał, tutaj blisko naszego domu, no to on tam zasnął. Zasnął w tym Lamborghini. Nie, że był śpiący, po prostu wiecie, był hałas, no nie wiem, jego to tak wyciszyło, że zasnął, a za drugim razem jak Paweł z nim poszedł, to chciał z niego wyjść. To Lamborghini chyba nie jest odpowiednie dla takiego małego dzieciątka i on przez to, że ma wysoko pupę i tak siedzi niestabilnie, nie czuje się komfortowo na razie w tym Lambo, także też z tym sprzętem musimy trochę poczekać. No. I ostatnia rzecz, którą dostał Nikodem, to klocki magnetyczne. Bardzo chciałam, żeby je miał, bo widziałam, że naprawdę świetnie się nimi bawił w bawialni. Dostał taką jedną paczkę. W ogóle, jeżeli nie wiecie, to klocki magnetyczne są sprzedawane w takich zestawach, mniejszych bądź większych. To jest taki mniejszy zestaw i to jest droga zabawa, bo taki zestaw klocków, których nie ma jakoś bardzo dużo, zobaczcie. Tu jest tyle klocuszków. Do tego były takie trzy jeździki.
To kosztowało chyba trzysta pięćdziesiąt złotych. To jest sporo. No, także wydaje mi się, że będziemy musieli dokupić jeszcze kilka innych zestawów, no bo jak ja się bawię z Pawłem z tymi klockami, jeszcze jest Nikodem, to mamy po dziesięć klocków na krzyż. To jest za mało, żeby stworzyć jakąś nie wiadomo jaką fajną konstrukcję, więc będziemy musieli dokupić, ale nie wiem, może przy okazji świąt Bożego Narodzenia, coś takiego. Na razie bawimy się tym. Wiem, że z tej firmy te klocki są bardzo polecane, to jest chyba Connetix, coś takiego, ale powiem Wam, że się rysują. One są porysowane. Ja wiem, że używamy ich często, bo używamy ich codziennie. Natomiast nie wiem, czy nie lepiej byłoby kupić jakiejś tańszej wersji? Nie wiem, nie testowałam tej tańszej. Natomiast jeżeli szukacie jakiegoś fajnego pomysłu na prezent, to klocki są fajną opcją, można znaleźć je używane. No, a i jeszcze jedna rzecz, bo tutaj widzę, że leży. Dostał lalkę. To jest lalka Miniland, tak to się chyba nazywa. I słuchajcie, to jest Azjata, to jest facet. Nie będę tutaj mu ściągała majtek, bo mi zdejmą ten film. Natomiast musicie mi uwierzyć na słowo, że to jest chłopczyk. I dlaczego ja kupiłam tą lalkę? Bo pojawiały się takie pytania ostatnio w mojej rodzinie, że lalka dla chłopaka? Ja zauważyłam, że Nikodem bardzo często jak się złości, ma zły humor, no to wszystkim rzuca, bije tą ręką, czasami nawet po twarzy, babcie i tak dalej. No, nam się to bardzo nie podoba. Dlatego pomyślałam, że nauczymy go na przykładzie dzidziusia małego, jak się z nim obcuje, że trzeba robić cacy dzidzi, że dzidzia płacze, jak się ją uderzy. I faktycznie nauczył się robić cacy. Natomiast jeżeli chodzi o zabawę, no to Nikodem ani razu po nią nie sięgnął. Ani razu. Nie było takiej sytuacji, żeby Nikodem, nie wiem, przechodził koło zabawek i wziął dzidzię. Nie. Na niej się uczymy, gdzie jest oczko, gdzie jest nosek, ale to ja inicjuję ten kontakt z tą lalą. Natomiast on nie miał takiej chwili, żeby po nią sięgnąć. Także <laughs> jest używana przez mamę, głównie w jakimś celu, takim, żeby go czegoś nauczyć, żeby nauczyć go, gdzie jest łóżko. To już umie, ale tak powtarzamy sobie te słowa. Gdzie są włosy, ostatnio uczyliśmy się robić papa, cześć i tak dalej. Więc tutaj też można tą laleczką się posłużyć, natomiast jej nie używa, no co by nie mówić. W domku w ogrodzie miałam kilka takich dekoracji, które schowaliśmy. Dlaczego? No bo Nikodem je zrzucał. Miałam wcześniej takie piękne wazony, tutaj różne dekoracje w kącikach, natomiast no nie przetrwały próby czasu i Nikodem, jak zaczął nam tutaj chodzić po podłodze, to nam wszystko ściągał. Tak samo było z tym wazonem. Mogłabym to położyć gdzieś teraz, natomiast ten wazon jest tak duży, że on idealnie wygląda na podłodze. No ale przy takim małym dziecku się nie da. No nie da, także idę zanieść to z powrotem do domku. Poczekamy, aż się uspokoi z tym ściąganiem rzeczy.
I wtedy to dopiero postawimy. Nie pamiętam, kiedy ostatnio kupowałam dla siebie jakieś kosmetyki. Zazwyczaj przez to, że no działam w internecie, często dostaję paczki i przez to, że tych kosmetyków wpada naprawdę bardzo dużo, no to wychodzi na to, że nie ma po co kupować. Bo mam szampony od tej marki, od tej, od tej, od tej testuję. Tutaj robię jakąś kampanię, więc też muszę te kosmetyki przetestować i tak dalej, i tak dalej. Więc wychodzi na to, że bardzo rzadko zdarzają się takie sytuacje, że nie wiem, biorę torebkę i idę na zakupy kupić sobie płyn do mycia. No nie, zazwyczaj mam duże zapasy. Ale pomyślałam sobie, jest jesień. Brakuje mi takiego płynu, wiecie, takiego jesiennego, takiego, co pachnie na przykład wanilią albo pumpkin spice latte. Płyn o zapachu pumpkin spice latte? Co ja w ogóle gadam? No dobra, nieważne. Szukałam czegoś takiego, wiecie, innego, bo już te wszystkie kosmetyki i produkty mam obeznane. No i zaczęłam tak buszować w internecie, sprawdzałam różne polecajki na TikToku, co tam jest nowego i weszłam na stronę Rossmanna i weszłam na stronę Hebe i zrobiłam zamówienia, także pokażę Wam, co zamówiłam i dam Wam znać. Na przykład jedna dziewczyna, o proszę bardzo, poleciła płyn do mycia, że niby pięknie pachnie wanilią. Mmm, właśnie dlatego kupiłam kilka różnych i porównamy sobie w przyszłym vlogu, bo będę się myła tymi płynami. To nie jest reklama oczywiście. Będę się myła tymi płynami i dam Wam znać, który wychodzi najrozsądniej. Bo wiadomo, że te półki cenowe są różne, no Palmolive będzie trochę tańszy. Ale kupiłam też różne inne marki i dam Wam znać, bo brakuje mi takiego pięknego jesiennego zapachu. To też dziewczyny polecały, ale było droższe. Zamówiłam na Hebe Brazilian Love Ocean. Sprawdźmy, jak pachnie. Mmm. Mm. I ja wiem, że powinnam się patrzeć na skład, czy nie ma tutaj S L S-ów, czyli Sodium Laureth Sulfate i nie ma innych składników, które mogą mnie podrażnić. Natomiast no, chciałam mieć coś takiego, wiecie, pachnącego po prostu. Powiem Wam, że takie małe rzeczy czasami tak cieszą. Muszę wrócić do robienia TikToków z testami właśnie takich kosmetyków. Kiedyś robiłam tego więcej, ale teraz mam mało czasu, no słuchajcie, no. Ja kiedyś dodawałam TikToka raz dziennie. Przez e, chyba rok dodałam trzysta TikToków, to wychodzi prawie codziennie. A teraz już nie mam tak dużo czasu. Chciałabym, ale no jak już mam wolną chwilę, no to wolę, nie wiem, pójść z Nikodemem gdzieś, jeszcze się z nim pobawić. I na samym końcu tej kolejki jest TikTok, żeby tam coś wrzucić, no. Kolejny płyn. Nie wiem, jak wymówić tą nazwę. Nie, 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 nie ma porównania. Te o wiele ładniej pachną. Kolejny płyn. Kolejny płyn. O! Wzięłam jeszcze mgiełkę o zapachu truflowym z czekoladą i z kokosem. Sprawdźmy to.
Mmm, tak bardzo słodko i tak idealnie właśnie na jesień. Fajnie. Ja mgiełek prawie w ogóle nie używam. Może warto to zmienić? <laughs> Nie wiem, ładnie pachnie. I wzięłam jeszcze jedną mgiełkę o zapachu wanilii. Otwieramy kolejną paczkę. Ta paczka już jest z Rossmanna. Dobra, już wiem, dlaczego ta paczka jest taka duża. Po prostu zamówiłam Nikodemowi <laughs> pampersy, ale już nie takie, wiecie, zapinane tutaj, bo on mi się tak rzuca podczas przebierania. On robi taką histerię podczas tego procesu, że pomyślałam, to jest idealny moment, żeby w końcu wprowadzić te pieluszki nakładane przez nóżki, nie? W ogóle śmieszne jest to, że jak chodzę na bawialnię i panie wychodzą z dziećmi do toalety, żeby je przebrać, to zawsze jest krzyk. I ja wtedy zdaję sobie sprawę, że wszyscy mamy takie samo dziecko w domu. No. Każdy nie lubi przewijania, wyciąganie wydzieliny z nosa podczas na przykład kataru, koszmar, problem z ubieraniem się, no. Wszystkie mamy te same problemy. I to jest takie zabawne, że te mamy tak kombinują, biorą zabaweczki. Ja tak samo, jak biorę Nikodema do tej bawialni, nie chcę, żeby płakał, to zagaduję go, macham mu jakimś traktorem. Wszystko tylko, żeby nie płakał. Jeżeli chodzi o paczkę, to zamówiłam, słuchajcie, tysiąc mililitrów płynu, który bardzo lubię. On jest o zapachu bzu, przepięknie pachnie, cudownie, uwielbiam ten zapach. Dawno go nie mieliśmy w swojej łazience, więc go domówiłam. Taki wielki format, bo mamy pojemniczki, takie wiecie, słoiczki do wylewania i atomizery, to się tak nazywa? No chyba tak. W każdym razie tam to przeleję i wyszło mnie taniej, nie? Mam tu tak, jeszcze więcej pieluch, ręczniki papierowe Elence, mojej siostrze, która jest u nas od dłuższego czasu. Zamówiłam naklejki na pryszcze. Nie pytajcie. Ja jestem trochę z innego uniwersum. Ja jeszcze tego nie testowałam. Nie wiem, jak to działa. Chyba już jestem stara, natomiast ona mi mówi: Jezu, robisz zamówienie w Rossmannie, dawaj, zamów mi naklejki, bo akurat mi się skończyły. Ja myślę, jak to wpisać? Wpisuję naklejki, nic nie wychodzi. Wpisuję gwiazdki, nic nie wychodzi. Ale udało mi się znaleźć, kupiłam jej to, może przetestuję, ulegnę tej nowej modzie, zobaczymy. Nie wiem, jak to działa. Gwiazdki punktowe. Na razie nie mam pryszczy, na szczęście, więc nie muszę tego stosować, ale jak będę miała, to przetestuję, zobaczymy, czy to działa. Wzięłam jeszcze kolejny płyn. Co? Chyba musiałam się pomylić. Bo ja robię tak, że jak sprawdzam, który produkt jest tańszy, to sprawdzam sobie po gramaturze. Widocznie musiałam wyszukać ten płyn. Zobaczyłam, że wychodzi drożej za sto mililitrów. Znalazłam to większe opakowanie, że wychodzi taniej za sto mililitrów i zapomniałam to wyrzucić z koszyka. Także przyszła mi wersja tańsza w przeliczeniu na sto mililitrów i ta droższa. No ale trudno. I tak to jest bardzo dobry płyn. I ostatnia rzecz to jakaś taka książka. dwanaście elementów do układania.
O, tu jest w środku książka i dopasowuje się zwierzątka. Wydaje mi się, że nie na teraz, tylko na potem, bo mamy bardzo podobną układankę i Nikodem sobie jeszcze nie radzi z wpasowywaniem kształtów. Natomiast przyda się w stu procentach. Kiedy indziej. No. Bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję za taką aktywność. W ogóle tyle osób zobaczyło ostatniego vloga. Bardzo się cieszę, że jesteście tu ze mną, że mnie oglądacie. Mimo że jestem taką youtuberką, która nie pokazuje Wam świata, nie jeździ cały czas za granicę, nie jeździ po mega drogich restauracjach i tak dalej, i tak dalej, tylko pokazuję Wam codzienność. Także bardzo się cieszę, że lubicie oglądać tego typu content, którego nie wymyślam specjalnie pod odcinek, bo nie chcę być taka nieautentyczna, że wiecie, przez cały tydzień siedzę w domu, ale jak jest odcinek do nagrania, to ja nagle będę jeździła do Vitkaca, tu, tu. Takie postaw się, a zastaw się. Nie, no ja Wam pokazuję moje życie, jak jest źle, to Wam mówię, jak mam problem z Nikodemem, bo ząbkuję i ma gorsze dni, to Wam mówię i staram się być w tym taka prawdziwa, żebyście czuły, że nie jesteście w tym macierzyństwie, które jest bardzo trudne same. Że ono nie jest takie, jak pokazują często influencerki, że jak się urodzi dziecko, to wiecie, wszystko jest takie samo, że dalej się ma tyle samo czasu. Absolutnie nie. Absolutnie nie, ja jestem tego przykładem. Ja na przykład teraz korzystam z tego, że przyjechała pani Ewa, wróciła z wyjazdu, bo była na grzybach, nie było jej dziesięć dni, coś takiego. Wzięła Nikodema do bawialni z panem Leszkiem, czyli z mężem, z dziadkiem. W ogóle Nikodem uwielbia dziadka, on jest jego fanem, on go tak kocha. On jak widzi, że dziadek przyjeżdża, to od razu do niego biegnie. Ten vlog nie będzie jakiś bardzo długi, bo oni go wzięli tylko na dwie godziny, więc mam mało czasu, żeby wam tutaj coś pokazać. Natomiast no korzystam z tego mojego okna aktywności. No, tyle wam pokażę, jeszcze potem to pójdę zmontować i wam wrzucę. I wam bardzo dziękuję, bo to są między innymi paczki dla was. Ja na grupie na Instagramie, zapraszam was też na tamtą platformę, napisałam tam, że trzem osobom, które skomentują mi Reelsa, wyślę paczki z kosmetykami od Eveline Cosmetics. Także spakowałyśmy z Elenką i idziemy je zaraz wysłać, chociaż nie wiem, czy idziemy, no bo zaraz będzie Nikodem z babcią, więc ja już tam nie jadę. A Nikodem jak przyjedzie i mnie zobaczy, to będzie od razu mleko. No. Także to są paczki dla Was, bardzo Wam dziękuję, naprawdę. Ja czuję, że mam dużą społeczność. Głównie kobiet, bo jak patrzę w statystyki, to nie wiem, dziewięćdziesiąt parę procent z Was to właśnie dziewczyny. Także bardzo dziękuję. No i co, to by było na tyle. Ja idę teraz szybko zmontować tego vloga, poogarniam te rzeczy, bo wszędzie są kosmetyki. I dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!